Witajcie, moi kochani, w kolejnym Escape'ie o nazwie Temple of HanabKu. HanabKu, HanabKu, no. Będę go dzisiaj przechodził z Cpuidem
Tak, ze mną. Dzień dobry. No, dobry wieczór, taki wiesz.
i z Tosią, czyli z
Ja się nie odzywam.
Dlaczego nie?
Szyksem.
Odzywasz się.
No bo nie.
I regulamin nam przeczytasz.
Nie. Nie czytam.
Tak, a właśnie, przeczytaj nam regulamin.
Nie czytam. Nie czytam.
Proszę.
Nie.
No weź.
Wyłączyłam Minecrafta.
No.
No to ja, dobra, ja przeczytam.
Nie.
Witaj na mapie Temple of HanabKu. Nie używaj modów cheatów.
Drugi punkt najpierw przeczytałeś.
<clears throat> Nie wiem. <clears throat> Nie niszcz, nie stawiaj bloków. Używaj tylko tych znalezionych w skrzynkach.
Liczyłam.
Okej.
Graj na Peaceful i baw się dobrze. Teraz to Cpuidek przeczyta kolejną... To nie, dobra, kolejną, Boże, to jest historyjka, dobra, czytaj, no, dobra.
Tak. Tak. Przeczytam historyjkę, a Tosia nam przeczyta dwie ostatnie tabliczki.
Nic nie czytam, tak?
Przeczytasz.
Nie.
Oto świątynia HanabKu, największego boga Majów. Twój naród opanowała susza. Grabież świątyń przez przejezdnych poszukiwaczy skarbów wywołał gniew bogów.
Nie ma wody.
Przeczytasz nam może?
Nie.
No dwie tabliczki.
Nie.
Ale jesteś. Jako władca narodu zamieszkującego dawne tereny Majów wybrałeś się do tej świątyni, by ocalić naród.
Wiem. No chodźcie już.
Dobrze, idziemy.
Proszę kolejne tabliczki.
Przeczytaj nam coś. <laughs>
Nie. Nie umiem czytać.
Izatama był synem HanabKu, bogiem urodzaju.
Nie umiem czytać.
Istamna.
No właśnie.
Jak się nazywa? A
Stamna.
Istamna.
Istama! Dobra. Aby uratować naród, musisz odnaleźć ołtarz Istamy.
Stamny.
Istamny. No.
On się dziwnie nazywa, dobra.
My tego nie widzimy, a to czytamy.
Dobra.
Tak, on się dziwnie nazywa.
Czy Istamna wybawi twój lud? Twoim zadaniem jest znalezienie ołtarza oraz złożyć na nim dary. Wszystkie przedmioty znajdziesz na swojej drodze. Oby bogowie Majów pomogli.
Ale ty jesteś śmieszny.
Powodzenia! Kto jest śmieszny?
Ty, ała.
Czemu jestem śmieszny?
Śmiesznie czytasz.
Norbi.
Tu są jeszcze tabliczki.
Tu znowu jakiś pan się źle nazywa. Bóg urodzaju.
Co?
Jumgax.
<laughs> Bóg urodzaju, kurwa!
<laughs> Cio.
Co?
Bóg urodzaju Jumgax oferuje ci swoją pomoc.
Oferuję ci swoją pomoc.
Popatrz.
Sposób?
Woda przynosi życie, ten skromny podarunek może
Ja tam nie idę, bo mi Minecrafta wyłączę.
sprawić, by urodzaj powrócił.
Tak.
Tak, oczywiście wyłączę ci Minecrafta, tak jak mi.
No i mamy pierwszy parkour.
Ej, nie skoczcie, bo ja spadnę.
Dobrze, czekam.
Póki nie spadnę, to wy nie skaczecie.
<laughs> Dobra.
Nie bój się, Cpuidku, to nie potrwa długo.
<laughs> Też tak sądzę.
No o, właśnie już.
<laughs>
Ej, to wy przyjdziecie i mnie tepniecie, bo ja tego nie przejdę.
Ja też nie.
Pies mi piszczy.
No, oh, fuck.
I teraz tam na dół pewnie, tak? Nie. Tak? <laughs>
Ja spadłem na dół.
Ja też. Przez ciebie.
Tak, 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 wszystko moja wina.
Au.
No.
To wszystko twoja wina.
Ja, ale ta mapa jest duża, my ją w godzinę nie przejdziemy.
W godzinę nie przejdziemy.
Jak nie?
I spadłam.
Spokojnie.
Bo ten rok będziesz to wrzucał, nie?
A tam rok, jeden dzień.
<laughs> Jeden dzień.
Idź dalej.
No i co zrobiłeś? No i co zrobiłeś?
Oh.
Przez siebie spadłem, pospieszyłeś mnie. Tu by się checkpoint jakieś przydały albo coś.
No.
Ale mam, kurwa.
Ale można home robić, czy nie można?
Ale nie można.
Nie można.
To może mi się zrobi tak, już bym tam gdzieś doskoczyła, tam sobie zapisywała.
Cpuidek, patrz jaki jestem cheater.
Tak? Co zrobiłeś?
No patrz jaki ze mnie cheater.
No co?
Siedź sobie po tej drabince.
No okej.
Nie. Po lianach.
No mówię, że po drabince.
<laughs> Aha, spoko.
No i faktycznie. Co jest teraz?
Weszłam tu, weszłam, co dalej? Gdzie mam iść?
Tu na ten na górę.
Tam?
Po lianie, tak. I masz skoczyć na dół na ten taki najniższy klocek.
No. A, który?
Tam jest taki, ała, niski. O tutaj, obok mnie.
Tu?
Tu.
A, ja tam nie skoczę. A, spadłam.
No to, jak on to cheatował? Aha, ej, dobre. Tu liana wysoko urosła.
Ale macie cheaty.
No nie da się.
Nie tu, patrz. Patrz, Cpuidek.
A, dobra, widzę.
Tu.
O, ha.
Nie doskoczyłam. Ja też chcę.
Pff, jeszcze sprinta nie włączyłem.
Zapytałem
Spadłam.
się Damixa, jak to przejść i mi pomógł.
Tak, bo Damix to wiesz, tam cheaty ma opanowane.
To by się przydała, to bym przeszła, ale ja tam tak nie wejdę. To wy mnie tepniecie, będzie szybciej.
Ej no. Ej, nie mogę doskoczyć, ale beka.
To jest wieś.
No nie pchaj się.
No jak mi się sprint nie włącza. Ej, ja pierwszy.
Drodzy widzowie, zobaczcie na polską wieś.
Ja poczekam. No dokładnie. Ej, to tepniecie mnie tam na górę.
O, doskoczyłem.
Norbi, tepnij mnie do siebie.
Naciśnij przycisk, naciśnij przycisk, czekaj, naciśnij przycisk.
Nie. Tepnij nam to się.
Tepnijcie mnie do siebie. Tepnij na mnie.
Tak właśnie tepnij.
Tepnę ją, jak przejdę te pistony. Naciśnij.
Teraz, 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 bo ja tam będę skakał, jak nacisnę.
O mój Boże. Ja też chcę to przejść, ja też chcę to przejść.
No naciśnij, to cię w cię piznam w łeb, to cię kurwa.
Nie! Tepa, ja nacisnę i będę tam biegł.
Tepnij mnie.
I wtedy nie zdążysz.
Ale...
No i nie skoczyłem, widzisz?
To macie problemy, widzicie?
O!
Nie, może nie przeszedłeś.
Tepaj, nie gadaj.
Ale jakbym tam przeszedł, to bym was tep, ale jak...
Nie przeszedłeś?
No nie.
O Boże, idź.
Nie mówię, że nacisnąłeś.
Idź i tepnij mnie i ją.
A ja już weszłam.
Albo nie tepaj. <laughs> Ostatni raz spróbuję.
Ej, sprinta nie włączyło mi.
Au, a miałeś nie tepać na chwilę. Dobra.
Słyszałem, ale jakoś tak nie chciało mi się czekać.
Dobra, dobra. No, no okej.
No jeszcze biorę.
A mnie?
O, jest.
O, jestem.
O, twój nick pisze się trochę długo, wiesz?
My jesteśmy. Nie, no strasznie.
O nie.
Trzy te. Znaczy jedna literka, jeden apostrof i dwie linii.
Ale trzeba wyciągnąć rękę do apostrofa tego dnia.
No i dobra.
Tak.
Dobra, ja czytam.
Kto przeczyta nam? Dobra, okej.
Strasznie daleko.
Świątynie Majów skrywają wiele tajemnic.
Ej, co to jest? Ty. Chodź tu. Co to jest?
Czekaj chwilkę, poczekaj.
Uważaj,
Ogień.
Co to jest?
<laughs>
byś nie był skazany na
Ogień.
wieczne tulanie się po korytarzach świątyni.
Tułanie.
Jaki śmieszny.
Jedna z drzwi nie musi <laughs> otwierać te drzwi na wprost. Tylko która?
W ogóle jakaś klatka czerwona.
Która dźwignia otwiera drzwi? Dobra, ta.
Nie wiem, ja mogę klikać.
Nie.
Mogę ja?
Ta. Nie. Ta. Nie. O, pff.
O, coś się otworzy.
<laughs> Coś się otworzy.
What the fuck?
Kliknęłam jedno i się otworzyło.
Otworzyło się tam coś?
Ej, to był mój klocek. No, chodź.
To się...
Ile tych wyczytacie, bo ja nie umiem.
Jak się wystraszyłem.
Majowie zamieszkiwali głównie...
Od początku może.
No właśnie, chodź tu.
Siła i wytrzymałość to nie wszystko. Aby dostać się do ołtarza, musisz też trzeźwo myśleć. Piliście coś?
A ja mam klocka.
Ja.
Nie, herbatę mam.
Nie. Okej, no to jesteśmy trzeźwi.
Co jest napisane? Tu jest zagadka, chodź tu, tu.
Aha.
Tolkien to określenie.
Co?
Szolkin. Co to jest ty? Szolkin? To jest rok sakramentalny czy
Czekaj, ja muszę zobaczyć.
Ja daję modlitwa.
modlitwa?
Ja daję modlitwa.
Nie. Może, dobra.
Nie. Dobra, idziemy dalej.
Majowie zamieszkiwali głównie.
Brazylię.
Zamieszkiwali Brazylię czy może Meksyk?
Brazylię. Brazylię. Chyba.
Okej.
Brazylia.
Kalendarz Majów kończy się datą, no kurwa no.
2012.
2012. 23, tak?
Czyli mamy to źle.
Czy 21?
Tu jest 23.
A 23?
Nie, coś jest źle. To zmieńcie. Tu zmieńcie. Tu, o.
Może to nie była Brazylia?
Nie działa. Datę zmieńcie. Zmieńcie datę. Mogę zmienić?
No, dobra, czekaj, jeszcze raz. A czekaj, jaki wydaliście?
Nie wiem, czy to była Brazylia.
Była ta, ale ja zmieniam na 23.
21 powinien być.
A mi pasuje bardziej, ale dobra. Git.
20... To było bodajże 21 o godzinie 12.
No to zmieńcie.
No to już jest chyba, nie wiem, nie wiem.
No chodź.
Może jednak Meksyk.
Nie działa coś.
Dobra. Jeszcze raz jakieś Tzolkin, co nie wiem w ogóle co to jest.
No właśnie, zmieńcie to na modlitwę.
Zmień właśnie. Zmieniliście już? Okej, zostawcie.
Tak.
O!
O!
Tak, zamieszkiwali Meksyk, nie Brazylię.
A tam gadasz.
Ja nie wejdę po tej wodzie, bo mnie zrzuci.
Płyń.
Nie, mnie zrzuci.
Płyń. Środkiem.
Nie, bo mnie zrzuci, idź pierwszy.
Płyń, ciągle płyń,
Środkiem.
Bo mnie zrzuci.
tak bez końca.
W stronę Lian. Co tu mamy? Uwaga na głowę. Aha, dobra.
Na ołtarzu musisz...
Lawa wypadnie.
Nie mówcie razem.
Na ołtarzu musisz...
Na ołtarzu musisz złożyć dwa symbole boga HanabKu. Przed tobą labirynt.
Mam klocek.
Odszukaj poszukiwacza skarbów.
Dobrze, odsuńcie.
On zabłądził. Nie dziel jego losu, bo jak doścignę
Odsuńcie się
Ja już jestem u góry.
to...
teraz. Uwaga na głowę.
Nie
Jestem u góry.
Wcisnąłem.
przerywać mi, jak czytam!
Okej. Wcisnąłem coś.
Uwaga na...
Aha. A.
Daj jeszcze.
Nie po co to spada.
A ja też chcę. Daj mi.
Weź sobie.
Ja chcę. Daj mi, nie daje mi.
Może się skończyły. A, skończyły się.
Ej, nie ma już. Ukradł wszystkie.
Mam dwa.
Ale tu coś jest napisane.
Diament to pierwszy dar. Zabrano go z ołtarza. Musisz go zwrócić. Ma ktoś diament?
Nie, ja mam klocka. Takiego jak widzisz. Ja idę tędy.
Ja tu już nic nie wylatuje.
Ej, chodź ze mną, bo jak ja się zgubię, to będę piszczeć, chodź.
Dobrze.
Mam diament.
Aha.
On ma diament. A ja idę tędy.
No ja idę za tobą.
Widzę gdzieś go, ale nie wiem jak to... To chodź. Chodź, bo są dwie uliczki.
Ja skręciłem w tą.
Ty, ja idę za tobą, idę za tobą. To chodź.
Okej. To jest ciemno.
Ej, koniec drogi.
Aha, tu nic nie ma. <laughs> Dobra, ja się zatrzymam.
Ej, gdzie ja jestem?
A ja...
Ej, znowu koniec drogi.
Chyba Norbi dobrze poszedł.
Dobra, o, tu wyjście, no.
Ja tu.
Nie, to nie wyjście. Ja z tobą chodzę i myślę, że wyjście. O, tu. Dobra, znalazłam.
Ja jeszcze nie.
Weszłam w jakąś inną uliczkę i też koniec wyjścia.
What the fuck?
A, cofnąłem się chyba. No.
Dobra, ja się cofłam. Cofnąłeś się?
Coś takiego.
Tak.
Ej, weźcie mnie, bo ja się nie widzę was.
Ale najpierw my to przejdziemy, później cię tepniemy.
Ja też chcę.
Dobra.
Ale no to przechodź cały czas.
No, a ja nie wiem, gdzie puścić.
No wszędzie.
No to właśnie musisz odkrywać w ten sposób, gdzie iść.
No i dobra. Pies mi piszczy.
No to...
Co ci piszczy?
No, strasznie.
Aha.
No tu ciasno.
O, mam.
Boże, ja kurde...
Teraz tylko znaleźć wyjście.
Kobieta narzekająca.
Mam kości i mięsko.
Yeah! Też mam. Daj mi jedno.
Właśnie tam był diament.
Tak. <laughs>
Dajcie mi coś. Ja mam jednego klocka. Ej, bo się zgubiłam.
A myślę, że mamy więcej.
Dobra.
Gdzie jest wyjście?
Ej, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Obok mnie.
No dobra, a tu nic nie ma przecież.
Ja już chodziłem chyba każdą drogą.
Ja chyba też.
No ja za tobą chodzę ciągle.
Tak, gdzie jest wyjście, się pytam.
Się gubię. Ej, a może tu?
Może nie.
Nie, ale my tu byliśmy. Ale bo to są dwa przejścia, my jednym poszliśmy.
Czekaj,
My poszliśmy tym w lewo. To jest...
środkiem jeszcze nie szedłem. Powiem wam.
Ja idę tędy, bo tu było przejście, a my nim nie poszliśmy.
Ja szedłem środkiem, tam nic nie było chyba.
Ja właśnie idę środkiem.
Znalazłam... Nie, to nie, to do wyjścia mnie doprowadziło. Żal.
Do wejścia, czy do wejścia?
Do wejścia, no właśnie.
O, fuck.
Idę środkiem.
Ej, pies mi piszczy.
Wiemy już.
Ale mnie to denerwuje.
Tak, weź. To weź mu coś powiedz.
Ale co?
No nie wiem, żeby nie piszczał.
Ogarnij się.
Ale właśnie nie wiem, co powiedzieć, bo ona piszczy.
Może jej się chce siusiu?
Możliwe, wiesz co? Ale ja to nie wychodzę, za ciemno jest, ja się boję.
Nie, skończymy serię, możesz wejść.
Czy ciebie pogięło?
<laughs> Troszkę.
No właśnie, uważam, ale ja się boję, że coś mi tu wyskoczy.
Dobra, ja nie wiem jak wy, ale ja nie mogę znaleźć wyjścia.
Ja też nie, ale ja to znajdę. Jak dacie mi świeczki, to ja to znajdę.
Po co ci świeczki?
Już nie jest ciemno.
No bo trochę tu ciemno. Dla mnie jest ciemno.
Jest.
Albo ty masz jasność.
No ja mam inną jasność. Chyba znalazłam. Nie, nie znalazłam. Nie, znalazłam. Znalazłam!
O, ja też znalazłem. To ja znalazłem.
Ale ja znalazłam inne. Nie, ja znalazłam...
A ja znalazłem.
Ja byłam już dawno na wyjściu, ja pierniczę. I się cofnęłam.
Tak. O, jest.
Ja to tepnijcie mnie, bo nie trafię.
O lol.
<laughs> Już jesteś u nas prawie.
Tepnijcie mnie. Nie jestem.
Dobra, to weź te kutepaj. To dopiero
Bo ja was widzę, a o. Ja już tu dawno byłam.
Mogę? Dziękuję. To dopiero początek wyzwań.
Ja już tu dawno byłam.
Droga do ołtarza nie jest prosta.
To się.
Aha. A mamy oddać diament, to idziemy.
Oto komnata żony Is... Jak on się nazywał?
No ten śmieszny.
Istamny. Iksahel.
O, śpię sobie.
Pocznij.
Dziękuję. Nie ma jednego łóżka, brakuje.
Tak, już idę, tak. O, ja śpię.
Wiesz, Cpuidek,
My śpimy, chcę spać. No, słucham cię.
Cpuidek. Wiesz, jak ta żona się mogła nazywać?
Nie.
Pamiętasz z poprzedniego escape'a?
Halina! <laughs>
Alina!
Tak. Dobra, co ja mam tu zrobić? Tu deszcz pada.
No ej!
Gdzie? <laughs> Zdążyłam wstać.
Mi tam nie pada.
Mi też nic nie pada. Ej, czekajcie, ja tego psa wezmę, coś ogarnę.
To jest guzik.
Gdzie guzik? Ej, weźcie, bo jak mi coś na głowę spadnie, to będzie wasza wina.
Co się stało?
Naciśnij jeszcze raz.
Tu się chyba otwiera, tak mi się wydaje.
No to ja przejdę. Otwieraj. Ej, nie przeszłam.
<laughs> Otwórz sobie teraz.
<laughs> Gdzie to jest?
Tam na ścianie tam na lewo.
To ja nie wiem, gdzie to jest guzik. Nie ma.
Jest.
Lewo?
Aha, okej, dobra.
O, dziękuję.
Okej, mam wagonik.
Tam nic nie było.
O, coś dla was, coś dla was.
Ja to nie mogę nic sobie wziąć.
Droga jest coraz bardziej niebezpieczna. Poślij swe przedmioty i odbierz się po drugiej stronie. Gdzie są tory? Okej, wrzucaj tu wszystko.
Gdzie?
Do wagonika.
Ja nie oddam.
Oddaj. Już? Teku.
Już. Oddam mojego jednego klocka.
Pojechało.
No to ty wy... A potem mi go oddacie.
Mhm.
No to teraz sobie idź, ja poczekam.
Tak, idź teku.
Dobra, ale jedna osoba musi cały czas stać.
Tak.
Ja tu czekam.
Okej, tylko nie idź.
No nie idę, czekam.
Nie będzie się czekał.
Będę tu jako będę nabiegać.
Aha.
No, Cpuidek pokazał swoje umiejętności.
Tak, tepaj się do mnie.
Lepaku. Lepaku. Tak, ja też.
Tepasz się?
Masz zbyt trudny nick. Okej, młody.
Mam łatwy.
Więc co jest? Jak ty się nazywasz?
Wymyśliła sobie jakieś X, X i...
Tak, nie mogłaś mieć normalnego niku.
No nie!
Ale nie... Coś się tu świeci tak na różowo. Jest napisane Fire.
Aha.
No bo ci wyłączyłem ci efekt ognia.
Dzięki.
No nie! Już się wolę spalić.
<laughs> Nie gaśnie.
Chuchaj, chuchaj, chuchaj.
Dmuchaj na mnie. <laughs> Żartowałem. Poczekaj, nie zgasz. Ja muszę zgasnąć. Aha. <laughs> No. Nie bawię się.
To skakanie jest jakieś dziwne, nie wiem gdzie skakać.
No właśnie takie trochę. <clears throat> Au, au.
O. Dajesz, Norbi, tu, dajesz. Co wy robicie?
Nie dmuchaj. Już nie trzeba, już zgasłem.
Tosiu.
No, widzisz to dzięki mnie. Wyłączyło mi Minecraft.
Dziękuję.
No. Ty nie skacz.
Zauważyłem.
Coś mam z tym Minecraftem.
Ej, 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 ej! Czekaj, może to się wróci.
Za minutę.
Jaką minutę wracaj, kobieto.
Tak, bo my tu stoimy na klocku jednym. To się to już spadł.
Cpuidek, skocz tam na początek, spróbuj, proszę cię.
Tak, nie trafię?
To mamy wpierdol.
Jest, dobra, dawaj. No cześć.
Jestem.
Teraz. <laughs>
Ja już byłem prawie na samym końcu.
No.
I kurde spadłem.
Ja nie wiem, gdzie trzeba skakać.
Aha, to było nie spadać.
Do tej pory nie wiem, gdzie muszę skakać. Tu? Czy tu?
Teraz tam, na bym spadła.
No.
Bo właśnie na tamten.
Chyba nie.
Musiałeś się ten palić.
Będę się... Nie trzeba już, nie trzeba. Ała, nie słuchaj, żartuję. Spokojnie. Weź, wiesz, jak to szumi?
Wyłączyłam Minecraft.
Dlatego, że dmuchasz mikrofon.
Ej, ale naprawdę nie włączyłam Minecrafta.
Szybko! Bo dmuchasz mikrofon.
To już się nie odzywam.
Przeszedłem like a boss. Aha, aha, like a boss.
O.
Like a bounce. No.
Zróbcie coś, żeby mi się nie włączał.
Nie da się. Kup komputer.
Udałoby się.
Ej, po co mnie tepnąłeś?
A ten jak się teleportnął.
Byłem w połowie tego, skakałem. Ty teraz możesz tepnąć.
No, teraz mnie też.
No. Tato ma nick, kurde, no nie.
Nie mam trudnego niku.
Co tam jest?
To sobie, kurde, nie wiem. Nie.
4 znaczki.
Jestem choinka. O, już nie. <laughs>
No
Ten krem stosowany był przez Majów jako osłona przed ogniem. Może ci się do czegoś przydać. Co to było?
Ja go mam, ja go mam.
A co to było?
To są nasze rzeczy z Marmaciu.
Ja wzięłam swoją rzecz, bo to była moja.
A ja wziąłem wszystko, aha.
O, a tu są znowu takie same klocki, jak ja mam.
A gdzie moja rzecz? Dobra.
Tam były, tu były, tu w tym środku.
Mogę czytać? Dziękuję.
Nie.
Majowie uwielbiali zagadki, oto jedna z nich.
Uj, uj, uj.
Umieść bloki w prawidłowych miejscach.
Te bloki, kurwa.
Te bloki, te.
Różniej bywam ja barwy. Co? A będę kiedyś i biały, wolę czarnym pozostać. Mniej będę bał się przeznaczeń.
Tak.
Dobra, ale co mamy umieścić gdzie? Aha.
Ja mam.
Tu już Norbi ukradł.
Ja mam.
Dobra, 1, 1, 1, 1, W,
4.
Zagadki.
M czy C.
B. Ja bym powiedziała, że B albo C. A to w ogóle mi nie pasuje. C dajcie tu w C.
Czekaj, tu będzie jakieś słowo, co musi być.
Mogę
Różnie bywam ja barwy. Ja będę kiedyś biały i będę czarny. Coś trzeba z tego ułożyć.
Tak, właśnie.
Pewnie jakieś słowo, tak? 5, 4 litery. <laughs>
Tutaj wale. Walić. A nie, walić to 5.
A, S, Z,
Nie, A to 3 litery.
Dobra, mam pomysł. Nie, to tak nie działa.
I, O,
Nie, na pewno nie jest Shift.
C, Y, C, C.
To jest początek, tak w ogóle chciałbym powiedzieć.
No ja wiem.
Dobra, poukładajcie klocki, będziemy później.
Tu będzie jakaś litera na pewno. Będzie ta środkowa, S będzie tutaj na pewno.
<laughs>
Dajcie tu na S.
Sądzę, że to będzie akurat S.
No bo wiem.
A, myślałem, że trafię.
Bo patrz, bo tu są same te, jak to? Przygarnięte.
A, S, aha!
Tu będzie albo C, albo A.
Nie, to nie.
Nie, albo B. C albo B.
Skąd wiesz?
Albo A może być. A, S.
Gdzie ty masz tu B albo A?
A. Nie w tym pierwszym, ale patrz, bo tutaj masz.
A.
W tym masz I,
Tu a...
O i C, nie? Więc tu będzie S.
To C chyba. C.
Tu masz
Do tej pory nie wiem.
Firma.
L.
Tu C.
Ale skąd wy to wiecie?
A, 4.
Zgadujemy. No jakby się dali pomyśleć, to ja bym to zgadnęła.
P, A, S, Z.
Albo tatę zawoła.
To będzie A.
Wiesz co, mam inny pomysł. Ile jest nas jest troje. 4 T 4.
Ja swojego klocka nie oddam.
Dobra, źle myślimy.
Wyszło wam coś, jakieś słowo? <laughs>
W ogóle, ale jak ja pokombinuję, to ja wymyślę. Coś tam napisać.
Gdyby to chociaż było coś takiego, że nie wiem, jedna wełna ma inny kolor, czy coś takiego.
Tu będzie C. Strzelam.
Aha, dobra, już wiem. Zejdź, zejdź, zejdź.
Tu będzie C. Tu będzie C.
Fioletowy, zielony.
Nie, czekaj. Muszę to sprawdzić. Czy to jest tak, jak myślę? Kurde, myślałem, że jak wybierzemy dobrą odpowiedź, to jedna z tych lampek mi wywaliło Minecrafta się włączy.
No, też tak myślałem. Dajcie mi klocki.
Kurczę, jak się ten Bóg nazywał?
Jaki Bóg?
No tamten.
Nie wiem, jaki Bóg.
Wojtku, weź te klocki, bo mi jak będzie wyłączać, to bierz te klocki.
Okej. Strzelam, że tu będzie C i nas jest troje. Mam pomysł. <laughs> Tam powiedzmy, że jest C. Ja tu stanę na pierwszej literce.
Tak.
Ty stań z drugiej strony na pierwszej literce. I ty też stań coś na pierwszej literce.
Aha.
No stań, nie stoisz na literce.
Gdzie?
O no, na której stoicie?
Zgadza.
No.
Aha.
Okej, dobra, przechodzę na drugą, stójcie. Nic. Przechodzę na trzecią. Nic. Dobra, przejdź Tosia na drugą. Nic.
No.
Przejdź na trzecią.
No.
Wróć na pierwszą. <laughs> Tak, przejdź na drugą.
Dobra.
Metodą prób i błędów. Nic. Na trzecią. <laughs>
Tak to nic nie wymyślimy.
Też nic? Dobra, wróć na pierwszą. Ja pójdę na drugą. Teraz tak, Tosia na drugą. <laughs> Damy radę. Nic. Na trzecią.
Ale gorzej będzie, że jeżeli ty będziesz na drugiej, ja na drugiej, ja będę... A, dobra, dobra.
Wróć na pierwszą. <laughs> Tak na drugą. <laughs> Tak pół godziny zejdzie. Na trzecią. No i dupa, wróć na pierwszą. Tosia na drugą. <laughs>
Ale ty nic, ej, nic nie skórasz, bo na pierwszej nie ma nic.
Na trzecią. Na trzecią.
Ale ty nic nie zrobisz, jeżeli tam nic nie ma.
Wróć na pierwszą.
Ale tam nic nie ma.
Teku na drugą, jest tam. Jest tam. Na trzecią. Poddaję się. Dobra, Tosia na drugą.
Ja mam pomysł. Ja mam pomysł.
Tosia na drugą, Teku na pierwszą. Jaki?
Ale o co tu w ogóle chodzi? Nie wiem.
Właśnie, żeby jakieś słowo było przynajmniej. Podpowiedź. Halo.
No nic.
Krem.
Tylko jakieś utasy z kamienia, no zobacz. Patrz. Patrz, jeszcze tutaj tak dorobię.
A co było... Czekaj. <laughs> Co było z tego? Z tej skrzynki, co tam ten krem niby był?
No i chopie kutas.
Co było w tej skrzynce z kremem, tak jakby?
Kto?
W tej skrzynce takiej tam na początku co było?
Magma Cube. Dobrze mówię tak. Magma Krem.
Mam pomysł! Czekaj. Mam pomysł, nie ruszaj się nic. No nie, jednak chyba nie mam. Shit. Nie, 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 nie. Ja to przejdę. Albo mam pomysł. Zróbmy przerwę i będziemy się nad tym głowić. My to musimy przejść. Co ty sądzisz?
Ok.
Ale nie przechodź, tak weź, chodź.
No dobra, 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 dobra.
To jest fajna zagadka, ja tak chcę przejść.
Okej. To zatrzymaj.
Dobra, to robimy przerwę, wracamy za chwilę.
A więc wracamy po no takiej, no nawet krótkiej przerwie, bo się skapnęliśmy, o co chodzi i tak dalej w ogóle, ha ha ha.
A ja mam na dworzu.
Chodzi... Tak, i chodzi o...
Tak, z pieskiem?
I słowo, znaczy o słowo takie chodzi. Różnej bywam ja barwy, czyli że różne tam włosy ma, tak, że no. A będę kiedyś biały, czyli będzie kiedyś siwy, stary w ogóle, <gasps> staruch i będzie <gasps> inhalator, <gasps> no.
Tak, dobra, no. <laughs>
Wolę czarnym pozostać, mniej będę bał się przeznaczenia. Czyli, że woli pozostać młodym, bo jak będzie stary, to będzie coraz bliżej śmierci, jak będzie bliżej śmierci, to umrze i będzie się bał przeznaczenia i w ogóle i <gasps>
Tak, dobrze. I tak, słowo, którego szukaliśmy, to jest słowo włos.
A jakiś debil popełnił literówkę.
Tak.
Tak.
Czemu? Jaką literówkę? Aha, dobra, już wiem.
<laughs> I mamy kolejny parkour.
<clears throat> Co to?
Który przejdzie Norbi!
Okej. Tak, o, widzę skrzynkę, może sięgnę. Ha, mam skrzynkę i mam płomienną różdżkę. I chyba mamy... A jest jeszcze tutaj coś, co tutaj mamy?
A Norbi już napierdala salta.
Sypialnia Boga Ciemności. Idziemy spać.
Gdzie nie jest?
Łóżko, kot.
Już robię noc.
Nie, dobra. Albo dobra, zostańmy. No i uciekłem. O, idzie. No rbi noc. <laughs> Dziękuję. Ha. No i nie wstawaj, idź spać tu. O, widzisz.